Powiedzmy, że widzimy jakiś teren, chcielibyśmy go wykorzystać. I teraz. Teraz zaczyna się ścieżka zdrowia. Bardzo trudna.
Z jakimi problemami w Polsce się mierzymy?
Z rozbudową sieci energetycznych i co może trochę cieszyć, podobne problemy ma reszta Europy. Europa ostatnio zdecydowała, że przeznaczy w najbliższych latach 600 miliardów euro na modernizację sieci elektroenergetycznych, które są stare. 40% z nich posiada już wiek ponad 40 lat i nie przystosowane do tego, żeby pracowały z rozproszoną energetyką, tylko do tego, żeby duże scentralizowane elektrownie przesyłały przez te sieci energię na dziesiątki, setki kilometrów. I to jest podstawowy problem.
Mniejsi przedsiębiorcy są w dużo trudniejszej sytuacji. Trudno wymagać od małego przedsiębiorcy, żeby miał pełną wiedzę energetyczną. Co więcej, jeżeli on na przykład postawi sobie fotowoltaikę, to najprostsze technicznie rozwiązanie, a sam pracuje w innych godzinach niż pracuje fotowoltaika, czy no chociażby piekarnia, pracuje w innych godzinach, pracuje w nocy, w innych godzinach, no to w zasadzie zamiast poprawiać sytuację, to on tylko ją sobie pogarsza. Musi sprzedawać gdzieś tę energię na zewnątrz tanio, bo wszyscy wtedy produkują, a sam sobie kupować wtedy, kiedy jest trudniej dostępna.
Jakie są w takim razie opcje finansowania?
Ten właśnie system finansowania oparty jest o programy priorytetowe, które w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska funkcjonują, w wojewódzkich funduszach, no i w Banku Ochrony Środowiska. Najszerszy, najbardziej popularny i najdłużej funkcjonujący program to program Energia Plus i on jest skierowany do przedsiębiorców na wykorzystanie właśnie odnawialnych źródeł energii różnego rodzaju. To program pożyczkowy, w którym możemy dostać dofinansowanie do 85% kosztów kwalifikowanych na przedsięwzięcie, również na duże przedsięwzięcia związane z instalowaniem farm fotowoltaicznych czy farm wiatrowych, żeby już były to większe moce produkcyjne w tym odnawialnym źródle energii.
W tej chwili prowadzimy taki program w ramach KPO wsparcia dla klastrów energii, zwłaszcza początkujących. Założenie jest takie, żeby te grupy wyszły z programu z Dobrze przygotowanymi dokumentami na tyle i wiedzą na tyle, żeby wiedziały, kiedy im się to zwróci, po co to robią i w jaki sposób technicznie to należy rozwiązać. I wydaje mi się, że to jest podstawowa sprawa.
A jaka technologia będzie przyszłością energii odnawialnej w Polsce?
Energetyka wiatrowa ma szansę rozwinąć się najbardziej i dać nam najwięcej energii elektrycznej. Potem oczywiście fotowoltaika, czyli zarówno farmy wielkoskalowe, jak i instalacje na dachach, czy ogólnie mówiąc prosumenckie, czy to indywidualnych odbiorców, czy firmowe. I to będzie ten core. No i plany, przynajmniej plan nowelizacji polityki energetycznej zakłada, że w 2040 roku ponad 50% energii będzie pochodziła ze źródeł odnawialnych. Dzisiaj dla przypomnienia jest to około 25%. Dodatkowo i w tych 50%, czy oprócz tych 50% zacznie się pojawiać też energia atomowa, energia jądrowa. Natomiast byłbym sceptyczny w tym zakresie, ponieważ jeszcze nie zaczęto budować żadnego reaktora, a opóźnienia w budowie tego typu elektrowni są koszmarne.
A jaka jest różnica w cenie za zieloną, a jaka za węglową energię?
W tym roku ze względu na bardzo mocną ingerencję rządową i ustalenie maksymalnych cen prądu dla większości przedsiębiorców, bo jest ten wyjątek dla największych, że tak powiem, firm, które ta ustawa nie obejmuje. No w tym roku tej różnicy właściwie nie ma, tak? Ten poziom cenowy zarówno ofert zielonych, jak i niezielonych jest na bardzo zbliżonym poziomie i można powiedzieć, że tej różnicy nie ma. Trudno powiedzieć jednoznacznie, co będzie w przyszłości. Można założyć, że będzie, znaczy docelowo zielona energia ma obniżać nam ceny za energię elektryczną, więc będziemy dążyć do tego, żeby zakup energii elektrycznej pochodzącej z odnawialnych źródeł energii był bardziej atrakcyjny od tej, w cudzysłowie mówiąc, węglowej. No wiąże się chociażby to z faktem obciążania produkcji energii elektrycznej z węgla kosztami praw do emisji CO2, czy chociażby samym kosztem zakupu surowców, który stale rośnie. Natomiast należy również założyć, że będzie ten okres przejściowy pomiędzy tą niską ceną zielonej energii, trwający kilkanaście, może kilkadziesiąt miesięcy, zanim dojdziemy do punktu docelowego, czyli takiego, w którym zielona energia będzie tańsza od tej wytwarzanej w sposób tradycyjny.